Klaps pierwszy, ujęcie któreś tam. A ta telewizja będzie nazywała się No Limits Remi. I tutaj kierownikiem, prezesem, kierownikiem planu, scenarzystą jestem ja. Czyli tutaj będziemy tworzyć to, co chce prezes, kierownik, scenarzysta. Czyli 1, 2, 3, 4 tematy. Pierwsze oczywiście zajmiemy się coachingiem, rozwojem osobistym. Narzędziami, które będę stosował w coachingu, a i to, o co będę Was prosił, to żebyście zaczęli po prostu myśleć. Drugie, wiedza czy umiejętności? Umiejętności czy wiedza? Zajmiemy się tym, bo bardzo często jest tak, że posiadamy bardzo, bardzo skąpą wiedzę, a duże umiejętności. Nie wiem, czy wiesz, jakbym cię zapytał, jak zasznurować buty. Tak jak mówisz, trudno powiedzieć, bardzo łatwo zrobić. Jeśli zapytasz się dziecka, co to jest przysłówek, to pomyśli, że się z nim drażnisz. A jeśli zapytasz się go, jak się czuje, odpowie ci dobrze. Nie znając zupełnie reguł gramatyki, potrafi je używać. Więc ja pokażę, jak zdobywać umiejętności, jak posługiwać się wiedzą. Trzecie to recenzje książek. Jeśli sięgasz do książki po raz drugi, trzeci, to znaczy, że było ją warto przeczytać. Jeśli nie, straciłeś czas. Oczywiście to będą moje recenzje, moje opinie, ale jeśli sięgniecie po książkę pod wpływem moich sugestii, będzie świetnie. A i czwarty to teraz uśmiech. Tematy z przymrużeniem oka. Posiadamy ograniczony czas na tej ziemi. I teraz to jest czas po to, żeby cieszyć się życiem, a naszym życiem, samym sobą i z innymi, po prostu dawać radość, dawać radość, dawać radość. Fryderyk Nietzsche odkrył kiedyś, co to jest szczęście. To uczucie, że moc rośnie, że przezwycięża się strach, bariery i opór. Więc nie znajdziesz tego na kanapie siedząc czy leżąc. Więc co? Zacznij działać, aby poczuć to uczucie. I pamiętaj, cień świadczy o tym, że gdzieś jest światło. Życzę Ci szczęścia, pozdrawiam Was serdecznie, Wasz coach No Limits Remi. Do zobaczenia.